Dobra, czaty, oglądamy. Oglądamy. Ja już się przygotowałem, koszula, wszystko przyszykowane. Dobra, oglądamy, chuj, lecimy.
It may be dangerous, but this place, oh, it's stunning.
Think there are any White Mantle left in the area? I've heard enough rumors.
Janthir. A storm looms over that place.
O kurwa.
That is not a territory I wish to cross.
No. Jezu, jak to dobrze wygląda. Jaki to daje vibe Skyrima, nie?
My bearkin have lived in Janthir longer than your cities have stood tall.
Jest, mamy niedźwiedzie brunatne kodany. Tak, zajebiście, ja pierdolę.
Is this?
No, White Mantle.
Surely the strangers do not walk among all lands.
A false god!
No i fal zgodnie, że prawdopodobnie właśnie Tytani. JANTHIR Wilds. Kurwa, mam jak Monster Hunter.
This place is no longer home to me. But perhaps it can be for you.
I housing. Mamy to. Dostajemy od Kodana housing w takim przypadku. Mamy housing Kodana. A, dobrze. Też mnie to boli. No i tutaj dostajemy zaraz macki, nie? Jako właśnie gathering toolsy, stół Wayfindera, no i jakieś tam inne duperela, nie? I tytuł będzie w przedsprzedaży oraz naramienniki z wężowymi takimi. Także mamy, kurde, ej, jaram się tym, nie? Ile tu jest nawiązań, ja pierdolę. Ej, zajebiście było, jakby tam była nowa minigierka. Zaraz też zobaczymy sobie blog posta, nie?
It may be dangerous,
Tylko jak, kurde, jakieś ruiny ogólnie wszędzie.
but this place, oh, it's stunning.
Jest oszałamiające.
Think there are
White Mantle.
any White Mantle left in the area?
Ruiny White Mantle, no.
I've heard enough rumors.
Mamy to. No i to jest siedziba ogólnie Wizard, jakiś kolejny Wizard Towerek mały, nie? Jak widać. Pewnie zamkiem tam przelecimy, jakąś odnogą zamku zapewne, nie? Przynajmniej tak to wygląda. Znów jakby łańcuchami przytwierdzony. Zaraz zobaczymy, a nie ma jeszcze bloga? Zaraz zobaczymy.
Janthir. A storm looms over that place.
Ja. Burza, no, unosi się.
That is not a territory I wish to cross.
My bear
No, mój niedźwiedź żyje w Janthir. Brak konkretów, co faktycznie będzie, ale to nie ma być to nie ma być trailer z informacjami, tylko taki bardziej fabularny. To oczywiście, że tu nie będzie konkretów szczególnych, nie?
kin have
W kolejnym będą faktycznie szczegóły wypisane, jak na przykład to było w EODzie czy Soto, nie? Że nowe masterki, nowe to. Po prostu ma być fabularna taka zajawka wstępna.
lived in Janthir
Więc to jest normalne, że tak to będzie wyglądać. No i mamy Kudany, kurwa, jakie masne miśki, ty.
longer than your cities have stood tall.
No i to jest ten fragment, nie? Fragment, który widzieliśmy na zdjęciu. Ulane niedźwiedzie, no. Mnie ogólnie ciekawi, czy jakby każda, znaczy na pewno każda postać będzie miała własne jakieś skille, nie? Bo to tu jakiś widzę, nie wiem, chyba Guardian, nie? Tam wcześniej był chyba wojownik, Imo. Ej, to tak ładnie wygląda nawet, przyjemnie. I ciekawe, czy od tych gejzerów będzie można sobie lecieć wyżej tym gliderem, nie?
This?
Jakieś małe, małe tytany. Ej, co to było? W ogóle, a co to? Czyżby Ranger dostał coś ciekawego? A nie, no, to będzie chyba po prostu skill na Rangerze, nie? No, można już kupować, tak? Nie, słuchaj, ja już pierwsza w nocy siedziałem, ja już patrzyłem na rzeczy, więc... Co ma za content work? No, zajebiste.
Surely the strangers do not walk among all lands.
Wojo, no, wojownik.
A false god!
Ranger. No i fałszywy Bóg, nie? No kurwa. Tytani. Nie, bo to ja powiem, jak to będzie. Tytani kazali, jakby skłonili czarów do zrobienia Searingu oraz najechaniu na trzy królestwa. Krytę, Askalon oraz Orr. Co koniec końców nie wyszło czarom, przez co tytani się poczuli niespełnieni. Do tego, jakby do przekonania jakby czarów, skłonił tytanów Abaddon. Ja tutaj czuję, że jednak tytani o tym nie zapomnieli, nie? A czary nazywały tytanów bogami. Mianowali ich jakby tym tytułem, nie? To się łączy. To się łączy. Ja IQ 200, nie? Mówię, to będą tytani, fałszywi bogowie, których jakby kiedyś wyznawano po części. No.
Dragon Bash już jest?
This place
No, jest chyba, nie?
is no longer home to me, but perhaps it can be
I najlepsze teraz tutaj. Będzie tytan atakujący i opancerzony, nie?
for you.
I patrzcie, tu jest Tequatl. Tequatl, nie? Czyli jakby world bossy, to co napisali, będzie jakby sprzężone z całą gierką. World bossy będą dawać teraz statuetki, które będzie można sobie stawiać wszędzie, nie? W sensie, że wszędzie, mam nadzieję, że wszędzie. Jakieś krzesła od ludzi, tutaj widzę. I co ciekawe, w dalszej części widać w ogóle beczki z Deldrimoru. Od krasnoludów, o tutaj będą stać, o. To są beczki dosłownie te same, które są w Thunderhead Peaksach, w tej twierdzy. To są chyba się beczki deldrimorskie, wydaje mi się. No to jest też z Queensdale, widać, no. No ja się jaram, no ja się jaram. Ja mam nadzieję, że to będzie to. Także YouTube, fajnie, że mogliście to obejrzeć. Zapraszamy na Twitcha. Zapraszamy na Twitcha, gdzie cały ten content był nagrywany, także do zobaczenia. Także my kończymy nagrywanie.